Więc ja jestem Blanka
Ja jestem Malwina.
i chcemy dzisiaj przybliżyć temat, dlaczego łzy są słone.
W składzie łez znajduje się glukoza, białka, sole mineralne, m.in. sól, aminokwasy, lipidy oraz H2O, czyli woda.
Możemy rozróżnić łzy na trzy rodzaje: podstawowe, odruchowe oraz emocjonalne. Różne badania dowiodły, że łzy emocjonalne są o wiele mocniejsze pod wpływem i zawartością białek oraz hormonów od na przykład podstawowych, które tylko nawilżają gałkę oczną.
I teraz przejdziemy do stworzenia takiego roztworu na podstawie składu łez.
Więc na początek do wody dodajemy chlorek sodu. Potem dodajemy białko. Następnie dodajemy glicynę. A na sam koniec dodajemy glukozę. Mieszamy do powstania jednorodnego roztworu, który będziemy podgrzewać na palniku.
Tak przygotowany roztwór przelaliśmy do probówki. Ogrzewamy go i odparowujemy rozpuszczalnik. Po ogrzaniu roztworu odparował rozpuszczalnik. Zostały tylko składniki stałe, czyli sole.
Sole są jednym z głównych składników, które powodują, że łzy są słone. To na tym polegało nasze doświadczenie i mamy nadzieję, że udało nam się pokazać, dlaczego jest ta słoność.
Dlaczego łzy?
Dziękujemy.